No witam z tej strony Yakuza i zapraszam Was do kolejnego odcinka na moim kanale z Arknights. Dziś wyszedł kolejny event, więc będziemy najpierw robić opening, a potem w najbliższej przyszłości, pewnie nawet dzisiaj będę nagrywał mapy nowe, które wyszły. Oczywiście pierwsze darmowe jest otwieranie i jedno, codziennie można jedną paczkę otworzyć za darmo, jest nawet fajne.
行 動予備隊A6、7ポルト、確認です。
Czasami zapominam o tym, więc na razie nic fajnego nie dostaliśmy.
さて、あんたはあの朴年
No i dostaniemy do otwierania ten pakiet darmowy, dzisiaj postaci za darmo, więc fajnie. Co tu dostaniemy? W tej linii
医師見習いの ハイビスカスです。
piątopoziomowa postać wypada, czyli wypadła tam.
みんなから はハイビスって呼ばれてます。
Chyba to jest inna postać niż którą chcemy. Czyli tak wyglądają, czyli nie. Otwieramy to.
はじめまして、ドクター。
Niebieskie, więc
あたしはビーン ストーク。
fajnie, bo złoty token dostaniemy, żeby sobie pokupować trochę tych złotych biletów tutaj.
今日からここで。
Mamy jeszcze dwa z poprzedniego razu, gdy to kupowałem. Więc udało mi się wtedy za 10 kupić. Czyli kupić dziesiątkę, potem dwie dziesiątki. A dwie dziesiątki jest trochę, no, droższe jest. 170 trzeba wydać złotych tokenów, mi się wydaje.
どうも、ヘイズだよ。
Co my tu mamy? To nie ona. Nie, żadna z nich. I ostatni darmowy token. O, coś w pierwszej linii, tylko niestety pięciogwiazdkowe to są.
アナ と 女子がこたびの提 携 を実現させてくれたことには感謝しているが、私はもう彼女の口から語られる。
Ale to chyba ta postać. Się wydaje, że to ona.
はじめまして。
A pomińmy to już. To czyli dwa razy on wypadł. A czy na pewno to on, nie pamiętam. Nie, niestety nie. To dwie kobiety. No, trzeba za te otwierać. O, to jest sześciogwiazdkowa postać. O, tu jest trochę daleko, będziemy musieli przeboleć kadanie, żeby dojść tam dalej.
ビ ーノルって言います。まあ、採用テストはギリギリでした けど。はじめましドクター。
To jest ta pięciogwiazdkowa, czyli nie wiem na razie.
ロドスの中外オペレ。
医師見習いのアンセルです。外科のアシスタントを担当します。よろしくお願いいたし。
Niestety nadal świat teraz będzie do zdobycia.
報道の 世界優秀です。カタパルト、着任です。さてさて、あんたはあの牧年。
No i mamy.
はじめまして、ドロシーよ。
Oczywiście nie ta postać, co chciałem.
ええ。
Będę musiał sprawdzić skille, bo chyba nie jest taka słaba. Dalej robimy to. Jeszcze trochę tego mam. Oczywiście czterogwiazdkowe mnie nie interesują. I... O, jest! 6 gwiazdek. Jest w ostatniej postaci, więc omijmy. Tak, to ta postać. No, dajcie się przyjrzeć. No, ścięło się. Tacy się upewnić, że to ta postać. Tu. Ostatnia linia. To powinna być gdzieś tutaj. Tak, to chyba ona. Mogę po imieniu sprawdzić, byłoby łatwiej. Naprawdę, po imię sprawdzić. Tak, to ona. No, a kolejna jeszcze została. Ona z tych. Nie chcę tego za dużo wydać, ale okazuje się, że będę musiał. No ale nie to. No ta sama postać trzeci raz wypadła. O, drugi raz, ale ta. Ostatni raz i zobaczymy, ile tokenów uzbierałem złotych. No 3 złote, co z tego? To trzeba sprawdzić. Trochę tego mam, jak widać. Ale czy zakupię? Ile dni do resetu? 11 czy 15 dni? Czyli sobie pokupuję, znaczy czy to kupimy? Bo to dwa naraz.
A to tylko 3 darmowe otwierania będą. 120. No to będę w stanie zakupić. Tylko się wypstykam ze wszystkiego, co mam. Darmowa otwieraczka. I nic wartościowego. Przynajmniej dużo tych niebieskich. I teraz trzeba takie otwieranie robić.
はじめまして、上官ロンメン消防署所属のショーです。どうぞよろしくお願いします。
Kurde.
バニラと申します。訓練 兵としてここで勉強させていただきます。
Przyspieszę ile można.
アナと女子がこたびの提携を実現 させてくれたことには感謝し て いるが、私はもう彼女の 口から語られる。
Czwarty raz. Aż chce się sprawdzić, co ta postać potrafi. Szumi z tym pierdzieleniem.
報道予備隊 A6 カタパルト着任です。
Mam nadzieję, że dobrze się nagrywa przynajmniej.
さてさて、あんたはあの牧年
No trudne do wydropienia jest.
フロストリーフ。傭兵をやっていたが、今は管理 命 を預ける。
To i że naprawdę trudno jest zdobyć postać z eventu. Bym wszystko musiał wyrzucić, na to wygląda.
君が訓 練 場のボス？
Ja bym nie chciał.
ドクターって君の名前？
A następny event w ogóle nie wystarczy.
でも君、丈夫そうに見えないぞ。
To był ostatni.
バーミル、ハン。
I nadal nic. Nie, teraz jest ostatni.
私はアンブリエル、ラテラーノ出身の狙撃手。ってさ、自己紹
Jeszcze raz, ostatni. Tak zawsze mówię. Był ostatni raz. Ale nie ostatnie słowo. Patrzymy to tutaj. Będę miał przynajmniej tyle tego. 17. Potrzebuję. U, jest blisko. Jeszcze troszkę. I znowu. 8. 12 musiałbym teraz. Trochę więcej. Może 20. 200 zostawię tego tutaj.
Dobra, o. Mamy trochę za dużo, nie musiałem aż tak takiego otwierania robić. To dwa i ostatnie szanse. Mam nadzieję, że przynajmniej ta postać jest dobra. Ta jest strzelcem, ta jest zwykłym walczącym. Więc ona może być w miarę ciekawa. Uuu, już mi wydropiło coś ciekawego. Jest coś tutaj. Trzeci raz. A kobieta nie chce odpuścić. Dajcie mi ją. Twórcy gry, dawaj mi to wszystko. Nie udało się. On wypada. Niemożliwe. A to że koniec, nie będę dalej tego robił. Bo takiej postaci powypadały. Wypadło 3 razy, jak widać. Więc jak komuś się podobało, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie. Otwierałbym dalej, ale nie chcę tych punktów do otwierania wydać zbyt wiele. Jak nie chciało wypaść, to trudno, jeśli komuś podobało, wiecie co robić. I do następnego.